Siemka, witam wszystkich bardzo cieplutko i serdecznie. Dzisiaj ze mną jest Zosia.
Cześć! Dobra, cześć!
I dzisiaj nagrywamy teksty babci. Przepraszam za hałas w tle, ale... Znaczy,
Zaczynamy. Babciu, już nie mogę.
Kotlecik zjedz, a ziemniaczki zostaw. Czekaj, albo czekaj. A co to ten tik-tak jest?
Babciu, to jest TikTok, to jest taka apka i tam... Ach, później ci to powiem. Babciu, idę na dwór.
Tylko kurtkę zabierz!
Jak to kurtkę? Jest 27 stopni. Babciu, za ile obiad?
Jak ziemniaki się ugotują. Trzeba wykonać zmywanie ręczne.
Ale babciu, mamy zmywarkę.
Ale ma być ekologiczne. Kiedyś w Wnusiu były inne czasy. Kasiu, ta twoja córka. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i jeż-
Bo to niezwykły film.
i zostawiajcie łapki w górę, a my już
Jeśli wam się spodobało, bo musiało wam się spodobać.
a my już go kończymy. Pa, pa.
Pa, pa!